Gigantyczne UFO nad Gołdapią. Około 1:30 w nocy 26 kwietnia bieżącego roku żołnierz zawodowy spostrzegł nad Gołdapią, miasteczkiem położonym niedaleko granicy z obwodem kaliningradzkim, przelot potężnego obiektu w kształcie litery V, który, jak przyznał, nie miał prawa znaleźć się na naszym niebie. Jego wielkość ocenił on na pięciokrotność rozmiarów samolotu pasażerskiego. Według jego wiedzy nasze wojsko takich obiektów nie posiada. W Radiu Paranormalium prezentujemy raport sporządzony przez Bogdana Zabielskiego z Warmińsko-Mazurskiej Grupy Ufologicznej. Oto jego treść. W dniu 26 kwietnia 2014 roku w godzinach popołudniowych odebrałem rozmowę telefoniczną. Mój rozmówca już na wstępie zastrzegł, że nie dzwoni do mnie w celu popełnienia kawału. Nie dało się też nie zauważyć emocji towarzyszących wypowiedzi. Określił siebie jako człowieka twardo stąpającego po ziemi, bez uprzedzeń, ale też bez, jak sam wspominał, wiary w jakieś niewyjaśnione zjawiska. Z racji swojego zawodu, wojskowy, trzeźwo i sceptycznie patrzy on na wszelkie tego typu rzeczy. Lecz to, co zobaczył na własne oczy poprzedniej nocy, wywróciło zupełnie jego poglądy. Otóż, gdy wracał z późnego spaceru, około 1:30 w nocy, z 25 na 26 kwietnia 2014 roku, przypadkowym rzutem oka spostrzegł obiekt, który poruszał się po niebie. Miał on kształt trójkąta ze ściętym jednym z wierzchołków. Trójkąt tworzyły trzy podłużne belki, dwie dłuższe i jedna krótsza. Kształt trójkąta był niepełny, brak było boku zamykającego bryłę, jakby podstawę. Obiekt poruszał się rozwartymi bokami do przodu, czyli jakby sprzecznie z zasadami logiki i aerodynamiki. Był on na wysokości około 6 do 10 tysięcy metrów. Poruszał się z prędkością porównywalną do przelotu samolotów pasażerskich ponad chmurami, cirrusy. Dane te z łatwością ustalił, mając w pamięci przebyte szkolenia z racji wykonywanego zawodu. Wielkość trójkąta ocenił na około 5 wielkości rejsowego samolotu pasażerskiego. Nie było słychać przy tym żadnego dźwięku. Obiekt miał na sobie symetrycznie rozmieszczone 6 światełek, które zmieniały barwę, przechodząc od jasnozielonego poprzez niebieski, żółty do fioletowego. Dwa światełka znajdujące się obok siebie, obok ściętego wierzchołka, zmieniały barwę wspólnie, niezależnie od zmieniających się kolorów pozostałych czterech świateł, które z kolei też zmieniały barwę jednocześnie. Wyglądały tak, jakby tworzyły drugą sekcję sekwencji zmiany koloru. Pozostałe kontury obiektu były czarne. Obiekt nie pozostawiał za sobą żadnej smugi. Świadek dokładnie pamięta, że swoimi gabarytami przesłaniał widoczne ponad nim gwiazdy. Jednak największe poirytowanie świadka wzbudziło to, jak to możliwe, żeby takie coś latało po naszym niebie. To przecież nie ma prawa latać, przyznał.
W czasie, gdy zastanawiał się nad tym, czym może być obiekt, ten przemieszczał się jednostajnie i prostoliniowo dokładnie z północy na południe. Po około 2,5 minutach obserwacji, z czego ponad minutę w sposób bardzo wyraźny, obiekt oddalił się i zniknął za linią horyzontu. Po powrocie do domu świadek nie podzielił się jednak z nikim swoimi wrażeniami. Nie uczynił tego też do dzisiaj. Jest na etapie, jak sam mówi, wahania się, czy komukolwiek z otoczenia mógłby zaufać na tyle, żeby opowiedzieć swoją przygodę. Zdarzenie miało miejsce nad centrum małego miasteczka Gołdap, tuż obok granicy z Rosją, około 2 kilometrów oraz obwodem kaliningradzkim. Obserwacji dokonano z centrum miasta, z Placu Zwycięstwa. W tym miejscu należy dodać, że w tym rejonie w poprzednich latach miało miejsce kilka obserwacji nieznanych obiektów. Z ciekawszych można wymienić obserwacje przez Straż Graniczną latającej choinki w Rudziszkach w 1994 roku, przelot grupy kilkunastu obiektów z nad obwodu kaliningradzkiego w 1995 roku, domniemaną katastrofę nieznanego obiektu na poligonie w Węgorzewie w 1997 roku, zbiorową obserwację latającego trójkąta nad centrum Bartoszyc w 2003 roku oraz obserwację latającej litery M nad Kowalami Oleckimi w 2009 roku. Ciekawym spostrzeżeniem świadka było to, że cała obserwacja przebiegała w zupełnej ciszy i spokoju, gdzie w weekendowy wieczór w małym miasteczku nie jest to zwyczajne. Nie było dosłownie niczego słychać, a sam świadek pamięta siebie w momencie obserwacji jako zupełnie wyłączonego, być może z powodu, jak dodaje, własnych emocji. W dalszej części rozmowy świadek w pewien sposób otworzył się, przyznając, że cytat: może zabrzmi to trochę egoistycznie, ale tak myślę, że to, co zgłosiłem, to tak w sumie dla mnie jest sprawą drugo- czy trzeciorzędną. Nie wiem, jak to nazwać, ale ja po prostu jestem szczęśliwy, że byłem w stanie coś takiego zaobserwować, coś, co mi naprawdę niesamowicie głowę otworzyło. Mam z tego powodu satysfakcję, jestem zadowolony. W wypełnionej przez świadka ankiecie podaje on jako jedno z możliwych wyjaśnień przelot jakiegoś supertajnego projektu. Jednak jako człowiek z branży szczerze w to wątpi. Ze znanych sobie źródeł potwierdza również, że obiekt nie został zauważony przez patrolujące niebo radary. Tuż po obserwacji świadek miał możliwość porównania wysokości przelotu obiektu oraz jego wielkości w zestawieniu z przelatującymi kolejno dwoma samolotami pasażerskimi. Stąd jego szacunki są bardzo wiarygodne. W Radiu Paranormalium zaprezentowaliśmy raport sporządzony przez Bogdana Zabielskiego z Warmińsko-Mazurskiej Grupy Ufologicznej. Raport opublikowany został na łamach portalu Infra www.infra.org.pl. Czytał Ivelios.